Odradzamy Minecraft. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem iioo trzydzieści siedem, jestem Aleksem, jestem Aleksem, no tak, jestem Aleksem. I to jest Magiczny Traktor, sezon drugi, odcinek pierwszy. Oni już wszyscy to zdążyli nagrać, Maniok to nagrał, New to nagrał, Harry tego nie nagrał. Ja, ja to nagrywam teraz i tak, i ojeju, mam to za wiele, wiele za głośno. Na początku chcę was strasznie przeprosić, najbardziej jak mogę chcę was przeprosić. Nie wiem, co się ze mną stało. Przestałem nagrywać Minecrafta, w ogóle przestałem <laughs> nagrywać. Dostałem, nie wiem, co ze mną się stało, naprawdę, no nie wiem, jak was przeprosić za to, wszystkich. Ciebie, ciebie i twoją mamę też. Twoja mama też mnie ogląda. I naprawdę chciałem was przeprosić. Bardzo, z całego serca, moje serce jest wypełnione krwią, ale uznajmy, że przeprosinami jest wypełnione. Że nie było tego Minecrafta i że nie nagrywałem. Ale spróbuję więcej nagrywać. Musi, muszę się tylko przebić przez tę moją krew, przez tą moją krew. I na pierwszy rzut Minecrafta macie magiczny traktor. Za niedługo też być może, bo nie wiem, czy będzie mi się chciało dwie serie robić z Minecrafta, ale będzie też być może Minecraft na hardkorowo. Nie nowy sezon, dokończymy tamten jeden zero zero, nie? I tak, na początku chcę was oprowadzić, bo to, co nagrywał New, to to już było pięć dni temu, to wrzucił, coś jeszcze tu w ogóle mnie nie było. Więc może tak, zacznijmy od mojego domku. Jest taki ładny, ładne wejście jest. Tu są moje piękne stoja... A, jeszcze, stop, stop! Czemu mam Alexa na skinie, a nie Steve'a? Bo yy, Notch, zanim jeszcze odszedł, yy, dodał coś takiego jak zmiana niku. I zmieniłem nick. I mam Alexa teraz. I tak, no tu są moje rzeczy. Tu są, tu mam takie redstone lampki, Maniak by się ze mnie cieszył, że zrobiłem coś z redstone'a. Tu jest moje łóżko numer dwa, to jest takie na gościnę cicho portal. Tu jest taki, no taki ładny, yy, f, jak to się nazywało? Mam to w domu, mam pokój przy tym, jak to się nazywa? Mniejsza. Jak mi się wspomni, to wam powiem. E, tu mam takie piecyki, tu mam skrzynkę z rolnictwem, a tu z, ze wszystkim innym. I najpierw sobie zejdziemy do moich katakumb. Glock osiemnaście katakumby jak w C S-ie. Tu mam swoje piękne, e, jak to się nazywało? To chyba boru, brodawki były, ja to borówki mówię, o ja. Tu są e, takie moje te, no z roślinki różne. Wszystko jest zrobione z andezyt, to był chyba. Tak, andezyt, wy, wy, wypolerowany andezyt. Gra się tu na wersji jeden osiem, jeden osiem trzy. Tu jest mój tunel, który się prze-, przebija przez całą górę.
Przebija się przez całą górę tą. I tu, tu było napisane z początku M K jeszcze, ale no M K już nie istnieje. Ja już, jako M K już nie istnieje, przepraszam. Tu są kurki, tu jest jedzonko, które ja zawsze kradnę. I jeszcze zdecydowanie mam to za głośno. Wy, wy i tak to macie przyciszone na jeden ten, ale no wiecie. Ojeju, tu była... Yy, może wam to inaczej pokażę. Tu jest farma automatyczna trzcin, która jest połączona z domem, która była połączona z domem maniaka, który już nie istnieje. Ten dom już nie istnieje. A nie istnieje dlatego, że on teraz mieszka w tym, tak! Jak? Jak on to zrobił? Ja nie wiem. I chyba tylko ja tu nie umiem grać w Minecraft. Ale mniejsza. Tam mieszka New, on już swój domek zbudował niedawno. Ten to w ogóle... Nie, nie, nie. Na to, to nawet tego... To nawet nie pokazuję tego. E, tu są... Ja już te kury są głośne, stąd idę. E, tu są melonki, arbuzy, sorry po polsku, in Polish, która też są automatyczne. Ogólnie swoją drogą są tu też dynie. Tu są chyba dynie, tu są dynie, a tu są już arbuzy. Co tu, co tu jest za tabliczka? Aha, że w sensie, aha, dobra. Domu maniaka nie pokazuję, bo... Bo nie mogę, nie, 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 ja na to nie patrzę, jak już mówiłem. Pokażę wam piękne molo, które ja zrobiłem. Pokażę wam, co ja zrobiłem w tym molu. Ogólnie tu było, miało być molo, ale Harry tu sobie zamieszkał, no nie? E, więc ja postanowiłem te molo dokończyć, jak to prawowity mieszkaniec e, magicznego traktoru. Traktora, traktoru, tak, nieważne. Tu jest to piękne molo, jeszcze go będę oczywiście dokończać. I ten y, gdzieś od y, tego miejsca, ja to wszystko tu zrobiłem, ten most tam, ten most i to molo. To wszystko jest moje, to jest o tym Harry'ego domek, który wam mogę pokazać. On, on kiedyś spłonie, spokojnie, ja o to zadbam. Tak on wygląda. On kiedyś spłonie, ja o to zadbam. Mm. Teraz tak, zwi- idziemy zwierzyć moją, zwierzyć, zwierzyć, e, zwiedzić moją wieżę. Swoją drogą moja wieża, ym, plan był taki na nią, żeby ją zbudować aż do końca, nie? Na kratkę dwieście sześćdziesiąt pięć. Ale no na razie nie mam materiałów, ale spróbuję. Tu oczywiście też maniak był ze mnie dumny, bo mam tu lampki redstone'owe. Tu jest oczywiście alchemia, wszystko, mikstury, to to. Nie tu, tu. I teraz, a tam, tam nic nie było, tam żadnych diamentów, tam, nie, to się wam wydawało. Tam, tam cenzurę zrobię, o. To nie wiem, po co ty mówię. Yy, no tak się idzie, idzie, tam się dwadzieścia sekund idzie.
O, i jesteśmy. Tu oczywiście jeszcze zrobię szkło. Yy, tu będzie szkło. I tu jest widok na, na wszystko. Jak się przypatrzycie, to możecie sobie policzyć, ile widzę sypialni. Dokładnie, widzę sypialnię od Maniaka i od New. Jezu, poszeństwo level jeden. Ach, tak. Nieważne, nic nie mówię. I jeszcze od Harry'ego. Wszystko stąd widać, nie? To jest najwyższa wieża na całym serwerze. Wierzę w moją wieżę, to się tak na ta wieża nazywa. I teraz mm, zrobimy rytuał skakania do wody. Mnie się nie uda, ja zginę. Pięknie. No i co tu jeszcze wam mogę pokazać? No nic wam nie mogę pokazać, bo tu nic nie lu... Lagi! Lagi! Sio! Sio! Dobra, nie chcę mi się z serwera wychodzić, więc sobie tylko zmienię czanki. Dobra, dziesięć, dziesięć mi starczy, czemu ja mam szesnaście? dziesięć mi spokojnie starczy. Cześć. Mm. E, nitki, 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 nie wiem po co mi nitki, na razie sobie odłożę. Cicho, kuryk, cicho. I w dzisiejszym odcinku mam melona. I w dzisiejszym odcinku będziemy y, szukać nowych lądów, będziemy szukać dżungli. Dokładnie, będziemy szukać dżungli, nie wiem po co mówię dokładnie, nie wiem po co tak się mówi, skoro to mówię. Ale my sobie pójdziemy gdzieś tam, przed nagraniem płynąłem tam i tam nic nie ma, więc nie polecam tam iść, tam płynąć na tą stronę, ani tamtą. Mm, warto wam jeszcze powiedzieć, że znaleźliśmy, Maniak znalazł jedną, ja znalazłem drugą i znaleźliśmy dwie takie nowe, to, to <clears throat> no kurczę, nie umiem się wysłowić. To jest nowe ogólnie swoją drogą. Jest to świątynia podwodna. Jedna jest tam, a druga jest gdzieś tam chyba. Tamta, tam gdzie jest tam, to jest dalej, a tam jest bliżej. Ale taka ciekawostka to tylko była. I może w którymś odcinku tam nawet pójdziemy. Bo tam są ciekawe itemki, tylko te, te, ci strażnicy, oni są strasznie silni. To jest mega silne. Więc lecimy. Mam, mam du- dużo jedzenia. Gorzej, że się, to się noc robi, czy dzień się robi? Nie wiem, nie wiem. To się chyba noc robi niestety. Nie, to się dzień robi. Ja to dobrze. Co tu jest? O, to jest andezyt. Z tego ja mam swoją, pod, swoje, pod, swoje katakumby. Coś tu jest. E, nic tu nie ma. To ty pochodnie zniszczę.
Może, może nic nie widzicie, ale ja tu nie mam sensu szczerze. Kurczę, zginę tu jeszcze. O, wybuchnij. Dobrze. No idź sobie. Idź. Giń. Nie wiem, czy to coś ciekawego. Nie wydaje mi się, żeby to coś ciekawego było. Nie, nie widzi mi się to. Niby są ogromne, ale no właśnie, tak jak mówiłem, wyjście. Pewnie to wyjście jest zresztą takie beznadziejne. Jeju, co to jest w ogóle za blok? blok? Jak on wygląda spłaszczony? Spłasz-, z, z, wypolerowany. Dioryt. Mm, tak sobie wygląda szczerze. To tu porzucę. A co to? Aha, to jest to, tylko bugi oświetlenia. O, a duży kwiat sobie zbiorę. Miliardy tych dużych kwiatów tu są. O ja. I tak oto mi minęło dziesięć minut odcinka, a ja nic nie zrobiłem. Chociaż nie no, pokazałem wam serwer z mojej perspektywy, nie? Zresztą możecie u każdego innego zobaczyć. Dobra, mniejsza już o to. Idziemy. Grzybki, grzybki to chyba ktoś tam miał. Nie, nie idziemy do kopalni. Jak już mówiłem, idziemy szukać ko-, y, dżungli. Więc idziemy. Go, go, Power Ranger! Go, go, Power Ranger! Go, go, Power Ranger! Nie widzi mi się to. Je! Ale słyszy mi się to! W ogóle jaka duża chmura, nie? Joku, jo. No chociaż jakaś muzyka z Minecrafta, nie? To mniej nudno będzie. Chociaż w sumie sam mogę jakąś wkleić. Dobra, nie widzi mi się ta wyprawa. Kończę. To wrócimy sobie gdzieś tak do połowy i pozbieramy chociaż trochę drewna. Ogólnie ten odcinek to taki nudny będzie, bo no wiecie, no oprowadzanie, tam zbieranie czegoś. Początki są zawsze takie. Drugi odcinek będzie lepszy. Obiecuję to wam. Może z kimś go nagram. Nie, że może New będzie taki miły, bo znowu z New, New nie nagrywałem pół roku. Zbieranie drewna! Tak, pierwsze zbieranie drewna od zmiany niku.
Owce słyszę. Czarna owca! Czarna owca! Ciekawe z jak daleka... A gdzie jest ta duża chmura? Ej, bo ona jest dość ciekawa. M- Może to nie jest jakaś y, burzowa chmura czy coś? Ej, no ona jest ogromna. No aż tam jest gdzieś, o ja. O brachu. No to nieważne. Brzuski, jakieś tam drzewka. Nie, ja brzuzek nie chcę. Wiecie co bym chciał? Chciał te ciemne drzewa, a my ich mało mamy. Nie pamiętam do końca, gdzie one były. Ciemny świerk czy ciemny dąb one były? My je mamy, ja wiem, ale... Ja się boję je ściąć, bo ich jest dość mało, my ich chyba mamy mało. Co to jest? O, świetlona, czy czyjaś? Już widać zarysy domu Manioka. Po, po co mu taki wielki dom? B. Ten chleb tak mało daje tego czasu, nie? Ja chyba całą pszenicę sobie wywalę i będę tylko kurczakami żył. Dobrze. No, rysuj się, domku. No, piętnaście minut będzie za czterdzieści sekund. Tu jest mój ogromny obraz i znowu mam lagi. Hmm. Czemu? No, ciekawe ile tak tych lagów jeszcze będzie. Dobra, jeszcze sobie poczekamy te dwadzieścia sekund, żeby było piętnaście minut. A ja się już z wami żegnam i nie klikam F pięć, bo to jest dla mnie bez sensu. Ja się z wami żegnam, żegnam was bardzo serdecznie, ja byłem I O trzydzieści siedem. Żegnam was bardzo, bardzo miło. Jestem I O trzydzieści, byłem, ja jestem, ja jestem I O trzydzieści siedem. No, siemanko, pa. I nie zapomnijcie o tym.